Witajcie kochani, z tej strony Niulka ze Szczecina. Kochani, witam Was na takim szybciutkim odcineczku z wymianki zdrapkowej, która była między mną a Madzią Jarguz. Magdusia w odcinku ode mnie, Madzia jest widzką i Magdusia z moich zdrapek, które ja jej wysłałam, wygrała 50 bodajże chyba 7 czy 8 złotych. Nie pamiętam. Mieliśmy chyba wymiankę na 30. Też nie pamiętam dokładnie, ale coś wiem, że było coś więcej. Madzia mi napisała na maila, że wysyła mi niespodziankę. Dostałam tą paczuszkę dzisiaj od niej. No i co się okazało? Okazało się, że Magdusia wysłała mi dwie zdrapeczki James Bonda i ekstra pensję. I słuchajcie, <laughs> kochani, czekoladę. Kochana Aniu, dziękuję pięknie za naszą wymianę i Twoją szczęśliwą rękę. Super, Madziu, cieszę się naprawdę. Dzielę się nagrodą. Mam nadzieję, że coś będzie. A jak nie, to czekolada na pocieszenie. Magda Jarguz. Magdusiu, naprawdę z całego serduszka Ci dziękuję, ale nie trzeba było, bo jest mi naprawdę głupio. Nie wiem, co powiedzieć. Ja się cieszę, naprawdę, kochani, ja się bardzo cieszę, jeżeli z moich rąk drapki, które do Was wysyłam, są szczęśliwe. Ja się bardzo cieszę, ja oglądam te premiery i tylko zaciskam ręce, żeby się coś udało, żeby tam coś było, żeby nie było na zero. No Madzi się udało. Udało się, cieszę się, Magdusiu, ale naprawdę nie trzeba było tych drapeczek wysyłać. Czekolada? O, owszem, super, czekolada jest dobra. No ale dobra, weźmiemy teraz, drapiemy te drapeczki i Madzia, obiecuję Ci, że jeżeli tu będzie coś więcej, ja wysyłam paczuchę znowu do Ciebie. Także trzymajcie kciuki, kochani, żeby było coś. Może być coś. No i przejdźmy do drapania. Weźmy sobie na pierwszy rzut ekstra pensję. Make-upowski drapak poszedł już w ruch. I szukamy, co my tu mamy. A mamy 35, 33, 29, 15 i nasze liczby to 28 obok, 31, 32 obok, 27, 9, 18, 17, mega pensja, 34 po środku i ostatnia to siódemeczka, czyli ta zdrapka jest przegrana. Nie szkodzi Magdusiu, naprawdę nie szkodzi. Teraz weźmiemy sobie James Bonda. Zobaczymy, co nam tutaj da. A mamy 23, 14, 19, 13 i 15. I szukamy, a mamy 26, 14 jest wygrana, patrzcie. <laughs> O matko. 28, 27, 21, 27, 30, 22 obok, 29, 17, 16 obok, 11, 29, 24 obok i ostatnia 28. A pod wygraną mieliśmy, gdzie ta wygrana? 14 mamy, kochani, 10 zł. <laughs> Magdusia, naprawdę dziękuję Ci. W bonusie mamy 0. Tak, także mamy tutaj dyszkę na tej zdrapce Bonda. CC. Gdzieś tutaj powinny być jeszcze kontrolne. O, mamy CC. Super. Także Magdusiu, kochana, ja bardzo Ci dziękuję za tą zdrapeczkę, za tą czekoladkę, za te zdrapeczki, czekoladkę. Kochani, pamiętajcie, subskrybujcie mój kanał, zostawiajcie komentarze, łapeczki dla Magduśki, buziaczki Magdusiu, kochana. Dziękuję Ci jeszcze raz za tą niespodziankę. I kochana, czekolada poleci do Ciebie. Buźka, pa kochani, pa!